Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Przybliżę dzisiaj perukę Elpasa. Elpasa jest taką peruką, produktem z wyższej półki, tak zwaną premium. Bardzo fajna jakość włosów, w dotyku przypominają miękkie, miłe, naturalne w dotyku ludzkie włosy, chociaż jest to syntetyk. Syntetyk, który ma właściwości termiczne, czyli można kręcić lokówką, prostować prostownicą. Z czym jest lepsza taka peruka od przeciętnych? Otóż posiada lace front, który jest bardzo miękki w kolorze cielistym. Posiada delikatne takie tutaj powycinane włoski baby hair. Ich jest naprawdę niewiele. Natomiast sam lace front jest wykończony jeszcze taką wstawką monopart. Proszę zobaczyć, że lace, który nam się kończy tutaj, obcinamy go oczywiście pół centymetra od brzegu pierwszych włosków, natomiast tu mamy wcięcie jeszcze tkane, ukryte pod taką siateczką satynową, które jest też właśnie tkaną taką wstawką, gdzie po rozgarnięciu tych włosów widać siateczkę. Jest to warstwa bardzo cienka, ale jednocześnie pozwala nam bardzo ładnie rozmyć linię czoła. Jest tutaj oczywiście też przedziałek. Ponadto peruka Elpasa posiada grzebyczki. Są to dwa grzebyczki po bokach, mniej więcej w tym miejscu się je wczesuje, i trzeci grzebyczek z tyłu głowy. Elpasa posiada oczywiście też regulację obwodu głowy, ale posiadamy ją w rozmiarach małym oraz średnim. Nie mamy w głębokich perukach w tym momencie, natomiast małe i średnie na obecną chwilę są dostępne. Czasami bywa w dostawach tak, że jest jakiś większy rozmiar. Na dzień dzisiejszy mamy małe i średnie. Kolor, który prezentuję, to jest Y dziewięć dwa dziewięć H. Jest to bardzo ładny blond o ciepłej nucie z refleksami średniego ciepłego blondu i e, ciepłego beżu z nutą delikatną karmelu. To jest naprawdę miks dwóch, trzech, może nawet czterech odcieni blondów, bardzo ładnie właśnie przemieszanych ze sobą. Odrobinę ciemniejsza od spodu i jaśniejsze refleksy z tymi właśnie ciemniejszymi, które widnieją od spodu, są też na wierzchu. Bardzo ładna linia cięcia, włosy są pocieniowane, im niżej, tym jest ich mniej, także fajna taka schodząca się w dół linia, wysmuklająca, wydłużająca. Sam przedziałek jest tkany, czyli mimo że jest płaski, delikatnie po założeniu te włosy się unoszą do góry. Jak wygląda ta peruka na głowie? Włosy powinny być na, nie tak związane na szybko, jak ja to robię, tylko jakieś warkoczyki, jeżeli ktoś ma dłuższe. Natomiast szybciutko, już nie chcąc przedłużać, pokażę, jak wygląda ten model na głowie.
Przy dłuższych włosach zachęcam do stosowania kapu. Krótsze, w zależności czy będą wychodziły, czy nie. Moim zdaniem kap zawsze jest pomocny. E, raczej nam pomoże niż przeszkodzi w noszeniu peruki. Lace, tak jak wspomniałam, będzie do usunięcia, do obcięcia. Tutaj jeszcze od spodu jest bardzo cieniutka warstwa tego paska silikonowego, który pozwala na podklejenie tej peruki. Jeżeli ktoś chce kleić taśmą bądź klejem, to jest ten paseczek silikonowy, który to ułatwia. Ta peruka w kolorze Y dziewięć dwa dziewięć H jest raczej w mniejszym rozmiarze, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć. Nawet myślę, że na rozmiar pięćdziesiąt trzy też by była dobra. Może będzie miała leciutki luz, ale myślę, że na pięćdziesiąt trzy też by była do dopasowania. pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć będzie idealnie. Przy pięćdziesiąt sześć robi się ciasnawa, ale da się nosić. Zobaczcie, ten przedziałek, który wspomniałam, mimo że jest gładki, płaski, on delikatnie unosi te włosy u nasady. Nie jest totalnie taki wygładzony, mocno spłaszczony, tylko ten włos, mimo że nie ma go dużo, jest delikatnie puszysty. Peruka nie jest gęsta, jest przerzedzona w takiej linii i koło buzi jest delikatnie wycieniowana. Fajna, naturalna linia cięcia. Z tyłu wygląda tak. Z boków. Włosy mięciutkie, długość bardzo wygodna, komfortowa i tak jak wspomniałam, jest to jeden z kilku odcieni blondów. Pozostałe kolory zaprezentowane będą w tym materiale w formie zdjęć, natomiast przy zdjęciach opiszemy również aktualne rozmiary tych peruk, jak i kody kolorów. Zachęcam do zwrócenia uwagi na ten model, naprawdę jest wart, wart zainteresowania. Tak jak wspomniałam, mamy kilka kolorów, w kilku, w dwóch rozmiarach właściwie. Może nie jest najtańszym modelem, chociaż cena jak na sklep internetowy jest może wyższa, natomiast w porównaniu do wartości rynkowej są to naprawdę bardzo dobre ceny peruk. Model Elpasa, sklep Sagatia kropka p l, serdecznie zapraszam.